No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale ze Stellaris. Ostatnio się wiele wydarzyło w tej grze. Wojennej. Niech będzie to. Udało mi się wszystkie planety, jakie posiadam, zrobić na gajańskie. Coś tam jeszcze było, artefaktów żadnego nowego nie mam. On go przetworzył, dostanę ulepszenie. Rząd nowy jest tutaj utworzony, bo wybrałem sobie nowy to, wziąłem sobie do tego i musiałem wszystko nowe tam rząd ustawić. Przez to, że to musiałem zrobić, nie mam naukowca w tym miejscu. Powinien być, a go nie ma. Tak naprawdę to jest dziwne. Mam nadzieję, że przynajmniej to działa, co ma robić. Chyba że wybrałem kolejne i wybiorę coś od naukowca. Może tam nie wybrałem sobie ministerstwa odpowiedniego. Wziąłem sobie takie ministerstwo. I może dlatego zobaczymy. Dużo nauki, mam nadzieję, że mam ten etap gry. Ja i mój wasal obok mnie. Chyba podbojów dalszych nie będzie. Mam chyba mi się nie będzie chciało. Jeszcze upadły imperia, to będzie problem. Bo jak będą mieć wojnę między sobą, to lepiej chyba po którejś z tej postanę, czy coś takiego. Jeszcze coś było do powiedzenia. I to już mi wkurza. Trzy razy nagrywam ten odcinek. Albo przypadkiem wyłączę nagrywanie, albo nie wiadomo, co muszę robić, żeby sobie utrudnić. Oprócz tego mam odblokowane wszystko. Mogę przynajmniej armię budować. Już te pierścienie nad planetami mogę budować. Wybudowałem sobie tutaj pierścień. Ulepszenie niech będzie. Autostrada w miarę tu wszędzie gotowa. No i jest właśnie jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Wybrano tego opiekuna galaktyki. I to dziwne, że to nie jestem ja, bo ja jestem najsilniejszy. A nie dlaczego on jest wybrany. Jeszcze co najlepsze, mnie nie lubi, bo tutaj jest. Naprawdę mnie nie lubi. Coś tak poprawia stosunki, żeby potem może problemów nie mieć u niego. Jeśli to ma znaczenie, tyle ras mam. Tyle gatunków raczej, a nie ras. Dobra, zająłem ten kawałek cały. Tego tutaj mi się nawet zajmować nie chcę. No i problem z minerałami mam wielkie. Jakoś trzeba odblokować tę super konstrukcję, co ona pozwala wydobywać minerały z czarnych dziur. Bo wtedy to dobre by mogło być.
Spaceborne creature encountered.
A naukowiec lata bada. Odkazał badać te układy z projektami specjalnymi. Mam nadzieję, że wszystko będzie w miarę dobrze. No nic nowego nie jest do pokazania chyba.
The spirits have granted us new wisdom. Spaceborne creature encountered.
A tutaj będą cokolwiek, żeby było odblokowane. Drogę to. No niech będą badać te zero. Dobra, nic więcej to chyba nie mam do pokazania. To tu jeszcze trochę coś tam dograć. Już trzysetny chyba jest.
Spaceborne creature encountered.
Zatrzymać się widać. Niech chyba tysiąc dwieście dziewięćdziesiąty i trzysta zero zero, co tam jest. Zwasalizowałem tego tutaj, ale on należy do federacji. Ja nie chcę z nim walczyć całą federacją. Tak najszybciej tu odblokowywać rzeczy. No i z innego nie jest, ma problemu. To było chyba kiedyś już pokazywane u mnie. Sobie badają.
Construction complete.
Cennego trzy miesięcznie nie jestem chciał. Wpływy to mi niepotrzebne. Tak jest zbyt słaby, żeby coś tu zrobić. Pojedynkę. Niestety. Teraz czekam do kryzysu, albo kryzysu w tym, że upadły imperia zaczną walczyć między sobą. No i zapomniałem jednej rzeczy powiedzieć, że miałem bunty na planetach. Przez to, że rząd był, miał, był słabo popularny, ten ma dziesięć, dwadzieścia jak widać, czterdzieści dwa, którego lubią aprobaty. A teraz mają więcej niż dwadzieścia. O, coś nowego, artefakcik. Co ty dajesz? Brak z miejsc pracy. Jeżeli jest to potrzebne mi to jeden taki artefakt sobie aktywowałem. Chyba nie potrzebuję więcej.
Awansik. Nic nowego.
The apostates are after our spaceport. Situation log updated.
Jakaś walka tu była. Pewnie ta tutaj co chwilę jakaś walka jest. Niestety, trzeba z tym walczyć. Minerał, straszny problem. Terraformuje się jedna planeta ta. Przez sposób ma problem ta planeta przez to, że przez to, że jest taka beznadziejna ta planeta.
The spirits have granted us new wisdom.
Jak niektórzy tam mieszkańcy mogą tam żyć. Ale jak widzicie, problemy są naprawdę. Przez to, że mało zadowolenie, tutaj stabilność, mniej rzeczy i wtedy ja zostaję mniej. Tutaj powinna być taka sprawa wybudowana. To tu mamy zrobić badane. Linii marynarki trzeba. Niech to zrobię szybko. Udało się, raczej nie udało się po prostu. Chodzi o to, że ktoś chce znów być moim wasalem. Baguje się, jak widać. Ale ogólnie kolejny wasal, tylko w którym miejscu jest. Kurde, muszę sprawdzić. O, ten tutaj jest moim wasalem. Trochę nie za fajne miejsce się znajdujesz, kolego. Czemu by nie? No, ale żeby mnie bardziej lubili. Żeby nie chcieli odejść.
Spaceborne creature encountered.
Coś z nimi zrobię, jakieś centrum obronne. Obok niego jest, więc jakiś problem może być w przyszłości. Mam nadzieję, że nie teraz. Wiecie co, koledzy?
Special project complete.
Myślę, że mnie lubicie. No nie wiem, na razie dużo miejsca jest. Pamiętam, jak wcześniej to było cztery miejsca. To tragedia. Tego dość dużo ma zdobyć. Tutaj...
Budujcie to lepiej. Ja myślałem, że oni mnie lubią, a okazało się, że to są niewdzięczne małpy. A z innymi tam układy robi. Jak widzę. Dlaczego on? Nieważne, jakiś tam domysł miałem, ale jedziemy dalej z tym wszystkim. Dobra, działa teraz. Udało się wybrać kolejne miejsce i wybrałem ministerstwo badawcze, bo nie wziąłem go wcześniej, na to wygląda. Bo tam inne rzeczy patrzyłem. Wreszcie będzie coś tam szybciej szło. Jeszcze raz zobaczyć. osiemdziesiąt procent szybciej idzie. A wcześniej było trzydzieści procent. Czyli dobrze, fajnie. Do czasu badawczego zmarnowałem. Kolejni odchodzą. Kurde, kolejny zmarł. A nie skończyć. Bo tam coś źle wypadali, bo powinni, jakby to powiedzieć, odnaleźć artefakt. Ciekawe nie naleźli. Tutaj nic do wybadania już nie ma. Jest ten statek badawczy. Kurde, zgubiłem go. A ten jeszcze bada. Jeszcze nie udało się zaraz. Czy jeszcze to tam trwa, jak skończył badania. Tam jeszcze będzie badanie, widzę, no. Jest. Gdzie tutaj? Muszę ich stąd zabrać. Bo tam musiałem, był bunt i chciałem zażegnać, jakby to się stało, to żeby tam byli. Okazało się, że nie było potrzebne. Chociaż było blisko.
Mam ale i ulepszyć na wszelki, jakby stąd wylatywali. Chcieliby mi coś zrobić. A w ogóle gdzie to są? Tutaj tak, co tutaj?
The spirits have granted us new wisdom.
Ulepszenie. I będzie przynajmniej jedno tutaj. Ulepszenie i tak wszystko ulepszyć. Teraz. Kurczę. Zrobię cięcie i to wszystko poustawiam. I też nie pamiętam, czy mówiłem, że mam kolejnego wasala. Tu mi się te stare nagrania mylą, które dzisiaj chciałem nagrać, ale jakiś problem był i nie pamiętam, czy mówię, że on został wasalem moim, bo się zgłosił. On jest mnie lubi, a jest no teraz jakby powiedzieć właścicielem galaktyki. Bo to się rozszerzają dużo dalej. Lecz tak został pokiełbaszony. On tak wydał, to on był podbijany. Uchodźcy do mnie, no oczywiście. tysiąc sto jedenaście.
The spirits have granted us new wisdom.
Bardzo równa ta liczba. Drogę. I zrobią też szybsze technologie. No co dalej, mogę Bramel zacząć badać. Jeśli badam technologię, ale mi się nie chce. Bo znów Bramel zacznę badać, gdy upadłe imperia zaczną szaleć.
Spaceborne creature encountered.
Mm. Nie mam żadnego lepszego artefaktu. To zróbcie to. Mieli dowództwo, którego i gdzie.
Tak żyje. Ulepszyć to. To jeszcze jeden budynek. I mi tam robią. Zaczął gdzieś budować te, ten pyłek, czyli te gazy. W samej góry to jest. Jaki tam problem z zaopatrzeniem? Gazy i te padałyby. Ja z drugiej strony mam te lepsze budynki. Zapominam, że są te lepsze. I mogę robić po dwa z każdego. To nie jest z drugiej strony to niepotrzebne. Na razie pierwszy poziom nawet wystarcza.
Evading heretics. Situation log updated.
No niech dwójkę przejdzie. Badaj to. Teraz badam wszystko w okolicy, co mógł badać. A do szczelników chyba nie wyślę nawet, bo nie będę mógł. Badania. Nic więcej. Ten odcinek może nie będzie zbyt długi, ale po dwudziestu minut, dwadzieścia pięć minut może bym nagrał. Jakoś bardziej mi się nie chce, bo gram chyba bez przerwy od trzech godzin. Pokażcie mi to. Zaczęło od siedemnastej, jest dziewiętnasta. Tak, trzy mniej więcej godziny, prawie cztery nawet. Były troszkę wcześniej jeszcze. piętnasta, zanim trzeba będzie kończyć, coś innego chciałem jeszcze nagrać, a nie wyjdzie mi. Skończyli.
No, artefaktów chyba tam nie było. Się wydaje. Jak poprzedni raz jak miał, jak inne opcje tam brałem. Szczelinę. Zbadaj ją. Piec łukowy. Mogę kolejne dwa budować piec łukowy i kolejne te, te, te mniejsze rzeczy od nie sfery Dysona, tylko tamte mniejsze, tylko wypadałoby budować technologię, ale to na sto miesięcy to jest trochę za dużo dla mnie jest, żeby to robić. Nie wiem, czy du-, dużą ilość mam nauki. Mam nadzieję. Mój wasal pomaga od, od nauki. Tego, nie wiem, od minerałów zrobić, od surowców.
Spaceborne creature encountered.
Może teraz to przyjmiesz, a nie będziesz udawał, że nie chcesz mojej pomocy. To się wchodziło w wasale. Gdzieś to było od wasali miejsce. Tak, to tutaj. Jaki budynek tu budowałem? Ten. Nie wyrzucać mnie stąd. Nie to, ale niech budynek, budynek. Tam stabilność będzie poprawiał niego. A raczej lojalność. Ta mapa wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery państwa, które mnie nie lubią. Ten neutralny na razie, ale z tymi duchowymi jestem bardziej ulubiony. I znalazłem ich tego wielkiego proroka. Co sprawdzić niego? Nie, to nie oni. I dlaczego oni są tacy mali, jak upadło Imperium? Na razie są więksi.
Naprawdę, nie wiem, jakiś czas temu, zanim dwa lata temu, rok temu, byłem w stanie na takim momencie zaatakować wpadłe Imperium i udać się go pokonać, a teraz nie jestem w stanie tego zrobić.
The spirits have granted us new wisdom.
Inaczej grałem, było łatwiej wcześniej, albo jakoś ja lepiej grałem. Nie potrzeby technologii trzeba sio, bo i tak szybko się badają. Dobra, trzeba zaczynać kończyć zaraz. Jeszcze troszkę tam coś może pogadam o czymś. Nie wiem, o czym miałem gadać, tak pewnie nikt do końca nie ogląda. Więc mogę zrobić krótszy filmik. Więc to nic nie zmieni tak na razie. Ostatnio jakąś tam grę nagrałem. Zapomniałem jak się nazywa. Włączę Steama. Gdzie tu jest Steam? Jak się ta gra nazywała? Biblioteka. Nunu Holly się nazywała. Zrobił ładną miniaturkę, wszystko tam ładnie to robiłem i tak. Jakoś się nie rozniosło za daleko. Jaka szkoda, kurde. Jaka godzinę spędzałem nad tym, żeby zrobić miniaturkę ładną.
The spirits have granted us new wisdom.
Normalnie jak zrobię sobie miniaturkę, to screen ekranu sobie robi, to jest miniaturka. A tam to użyłem inaczej, niezwykle. No tego na razie potrzebuję. Dobra, to w tym odcinku jest na tyle. Nie przedłużę, więc jak komuś się podobało, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie. I do następnego się słyszymy. Hej, cześć, pa.